No hej, z tej strony Andrzej. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób użyć testera kabli sieciowych do sprawdzenia, jaki w ogóle mm, posiadamy kabel. Co to w ogóle jest za kabel? Ponieważ przyglądając się wtyczce, mm, ciężko jest dostrzec, co to za kabel. Mam pełno przewodów. Tak samo tutaj mamy ten kabel. Nie wiemy, jaka jest różnica. Więc do szybkiego sprawdzenia tego służy tak zwany tester okablowania. Tak wygląda. Jest to urządzenie, nie jest, nie jest to urządzenie drogie. Nie chcę was wprowadzać w błąd, ale mi się zdaje, że tak, jeżeli chodzi o Polskę, to kupicie tak za dwadzieścia trzydzieści złotych. Tutaj macie wejścia, prawda? To urządzenie obsługuje zarówno kable R J jedenaście, czyli popularne telefoniczne, R i R J czterdzieści pięć, czyli, czyli e, sieciowe, e, sieć komputerowa, prawda? I teraz mamy tutaj opcję. I tutaj widzicie, jeżeli dwie sekundy przytrzymam, to włączy się. Jeżeli dwie sekundy następne przytrzymam, to mogę zmienić z automatycznego wskazania na manualny, automatic manual. pięć sekund przytrzymam, się wyłączy. Więc tak. E, powiem pokrótce, pewnie wiecie to, jeżeli oglądacie to wideo i się interesujecie trochę sieciami komputerowymi, że mamy dwa rodzaje kabli w sieciach komputerowych, przewodowych. Mamy kabel tak zwany crossover, czyli kabel, kabel crossowy, crossowany, skrzyżowany inaczej, i mamy kable proste. I pokrótce, tak żeby się nie zagłębiać na razie w tym wideo w szczegóły techniczne, więc tak, <clears throat> kabel prosty stosujemy do połączenia przełącznika z routerem lub komputera z przełącznikiem lub komputera z koncentratorem, czyli mamy e, natomiast, e, natomiast kabel, czyli różne urządzenia mamy po obu stronach, dlatego używamy kabla prostego, możemy użyć. Natomiast kabel skrosowany, gdzie mamy zamienione żyły w kablu na jednym i drugim końcu, służą do połączenia tych samych urządzeń, takich jak na przykład przełącznik z przełącznikiem, przełącznik z koncentratorem, koncentrator z koncentratorem, router z routerem, komputer z komputerem, czyli na przykład dwa komputery ze sobą połączyć, to użycie, użyjecie kabla skrosowanego.
Ale jest jeden wyjątek, komputer z routerem. Ponieważ router to taki specyficzny komputer, też e, posiada procesor e, i tak dalej. Na jednym z moich filmików umieściłem, co to jest router. Informacje, więc tak, tak wygląda ten tester. Więc teraz przetestujemy jakiś kabel. Więc tak, jeden koniec kabla wkładamy do tutaj. Słyszymy takie charakterystyczne piknięcie. I drugi wkładamy do sondy. Dobrze. I teraz mamy podłączony ten kabel, prawda? Tak wygląda. I teraz musimy się przyjrzeć dokładnie. Włączamy. Teraz widzicie, automatycznie leci. I zwróćcie uwagę, jeden, jeden, dwa, dwa, cztery, cztery. Czyli widzimy, że jest to kabel prosty. Teraz chciałbym zwolnić. Przytrzymuję kolejny raz dwie sekundy i naciskam. trzy, trzy, czyli trzy, przewód trzeci, przewód trzeci, na końcu odpowiadają sobie cztery, cztery, pięć, pięć, sześć, sześć, siedem, siedem, osiem, osiem. Pierwszy, pierwszy, drugi, drugi. I teraz wiemy, że jest to kabel prosty. Więc wyłączymy go. Teraz e, chciałbym sprawdzić drugi kabel, który mam tutaj. I podłączamy raz i drugi, dwa. I teraz zobaczmy, co się dzieje. Widzimy teraz, że szósty przewód jednego końca jest zamieniony z drugim. Drugiego końca. Siódmy, siódmy. Dobrze jest. Ósmy, ósmy. Pierwszy z trzecim. Drugi z szóstym. Trzeci z pierwszym. Czwarty z czwartym jest ok. Piąty z piątym. Jeżeli i to nam mówi, że jest to kabel skrosowany. Czyli tego kabla możemy użyć, tak jak poprzednio powiedziałem, do na przykład łączenia komputera z komputerem. Żeby wyłączyć, przytrzymujemy pięć sekund. A jeszcze fajnie można sobie... Yy, oczywiście tutaj ten tester chodzi na baterii dziewięciowoltowej.
E, możemy sobie, możemy sobie, o, muszę troszeczkę użyć siły. O tak, możemy sobie wyjąć go, prawda? Mamy dwie oddzielne części. Tak jak mówię, e, warto zaopatrzyć się w taki tester. Jest to bardzo dobre urządzenie. E, cable tester, czyli tester kabli, prawda? Warto, e, jeżeli ktoś się interesuje sieciami komputerowymi. To wszystko w tym wideo. Do usłyszenia. Hej!